No one told you life was gonna be this way. I'll be there for you.
Hejka wszystkim, z tej strony Marysia, witajcie z powrotem na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was w końcu z vlogiem, dlatego że stwierdziłam, że ten tydzień będzie tak interesujący, że aż muszę go nagrać. Czujecie ten sarkazm? A tak na poważnie to już w tym tygodniu zaczynają mi się takie totalne zaliczenia na studiach i kiedy o tym myślę, to mam ochotę wziąć i wyskoczyć z okna albo skoczyć ze Sky Towera i właśnie zastanawiam się, która opcja jest lepsza. Chyba Sky Tower jest bardziej taki spektakularny, nie uważacie? Tak więc przygotujcie się, że ten vlog raczej będzie pełen narzekania, płaczu, stresu, złości, frustracji i wszelkich negatywnych emocji. Po tym wspaniałym, jakby jakże zachęcającym rozpoczęciu zapraszam! Dzisiaj mamy oczywiście poniedziałek i ja już wróciłam na szczęście do domu. Miałam tylko 3 godziny włoskiego i miałam napisać dwa kolokwia, napisałam jedno, ponieważ pani o tym drugim jakby nie tyle zapomniała, ale go nie wydrukowała i stwierdziła, że ona nam tego nie podyktuje, tylko po prostu mamy przyjść za 2 tygodnie i to napisać. Za 2 tygodnie, czajcie? Co jakby nie jest mi do końca na rękę, dlatego że wolałabym to już napisać i wiedzieć, czy to zdam, bo jeżeli zdam, to super, odhaczam i lecę dalej, a jeżeli nie zdam, to mogę sobie to za 2 tygodnie, czyli na ostatnich zajęciach poprawić. A w takim przypadku, jeżeli tego nie zdam za 2 tygodnie, to nie wiem, kiedy to poprawię, chyba nigdy, więc fantastycznie, dziękuję. Kiedy patrzę na mój plan i widzę, co mam do zrobienia jutro, to dosłownie chce mi się wymiotować. Z takich bardziej pozytywnych rzeczy to w sobotę byłam u mojej koleżanki i poprawiłam sobie dziarki. Ha, nie czuję, kiedy rymuję, zaczęło się. Poprawiłam sobie księżyc i tutaj na nodze. Wczoraj 7 godzin robiłam prezentację, którą muszę przedstawić jutro i nie mogę jej znaleźć na moim komputerze. Teraz udowodnię Wam, że ta prezentacja to jestem ja w 153%, dlatego że po pierwsze mamy tutaj Friends, czyli pojawił się Joey Tribbiani, jest Kendall Jenner, jest Justin Bieber, cały osobny slajd o Hailey Bieber i na końcu jeszcze musiałam wrzucić oczywiście Kylie Jenner i Timothy'ego Chalamet. Dziękuję bardzo. Zabijcie mnie, błagam. Sprawdzałam przed chwilą temperaturę i są minus 4 stopnie. Mój plan na dzisiaj jest taki, że na początku mam wykład z historii, później mam warsztat tłumaczeniowy i tam będę pisała pracę zaliczeniową, także trzymajcie kciuki, mimo że oglądacie ten filmik już jakby po tym wszystkim, ale i tak się lepiej z tym czuję, jak do kogoś mówię trzymaj kciuki. Potem mam kolokwium i na końcu prezentację, którą Wam wczoraj pokazywałam, tak więc lecę i odezwę się do Was potem.
Layered outfits. Who wore it better, Joey or the model?
Joey.
Joey! Were Justin and Hailey Bieber, as well as Kendall Jenner, and she is Justin Bieber's wife. Okej, wróciłam już do domu i zdaję sobie sprawę, że nie wyglądam najlepiej, ale serio, po 7 godzinach w szkole ja nie jestem żywa i uwierzcie mi, że czuję się znacznie gorzej niż wyglądam. Od 8 rano miałam wykład z historii i tak jak mówiłam wcześniej, ja ten przedmiot naprawdę lubię, jest ciekawy i wszystko super, ale godzina zdecydowanie nie sprzyja. Potem były warsztaty tłumaczeniowe i tam mieliśmy do napisania tłumaczenie, naszą pracę zaliczeniową, bo jeżeli nie wiecie, jeżeli jesteście w ogóle nowi, to jest pierwszy filmik, jaki ode mnie widzicie, to jestem na pierwszym roku filologii angielskiej ze specjalizacją tłumaczeniową, dlatego też bardzo dużo już piszemy tłumaczeń, co jest fajne. Nie jestem Wam w stanie do końca powiedzieć, jaką ocenę przewiduję z tej pracy, dlatego że to wszystko zależy od mojego wykładowcy i jakie błędy on tam znajdzie, bo podejrzewam, że znajdzie i ten tekst na pewno nie będzie idealny, ale jak na razie chyba jestem z niego tak nawet zadowolona. Potem mieliśmy kolokwium z takiej jakby leksyki, ten przedmiot się nazywa komunikacja ustna. Raczej zdałam go na minimum 4, tak więc zobaczymy, jak zostaną wpisane ocenki. <clears throat> I na końcu wisienka na torcie, czyli moja wspaniała prezentacja. Podziękujcie ładnie w komentarzach Kasi, bo to ona dla Was nagrała ten materiał, który widzieliście przed chwilą. Także ja jestem zadowolona, kolejny przedmiot mam już na szczęście zdany.
Later.
Większość studentów to masochiści, bo sami wpakowaliśmy się w to gówno.
I get those goosebumps every time, yeah. You come around, yeah. I'm way too numb, yeah. Sun is down, freezing cold. I tried to show. Yeah, in sicko mode.
Ja tego nie skomentuję, nie? <laughs> Nie sądziłam, że na tym vlogu będę płakać. Czytam sobie tekst na wymowę. To jest moja ostatnia rzecz do zrobienia z tego przedmiotu w tym semestrze tak naprawdę. I nie wiem dlaczego tak się totalnie spięłam, zestresowałam. Łapie mnie taka panika i to jest naprawdę bardzo nieprzyjemne uczucie. Pozostaje mi tylko przeczytanie tego tekstu jeszcze 150 tysięcy razy, zanim pójdę spać. Zobaczymy, co będzie jutro.
I co, jedzie tramwaj? Co jedzie, co się stało? Właśnie jedziemy do szkoły i myślałyśmy, że nasz tramwaj nie działa, ale okazało się, że nie wiadomo, co się okazało tak naprawdę. Był po prostu zarąbisty korek przez cały Wrocław. Po czym wszyscy wysiedliśmy z tramwaju. No i z Kasią stałyśmy sobie pod arkadami i tak czekałyśmy, aż przyjedzie tramwaj, żebyśmy mogły do niego wsiąść. Po czym nagle ja, na szczęście, skapnęłam się, że jesteśmy pod złą galerią i przecież tam zatrzymują się tylko autobusy, a nie tramwaje. Tak więc jesteśmy już jakieś 20 minut spóźnione na psychologię. No, Taco Hemingway w piątki leży w wannie, a ja w środę spóźniam się 40 minut na psychologię. Kto ma lepiej?
20 minut.
Cicho, jest bardziej dramatycznie. Nie, naprawdę w takiej dramatycznej sytuacji. Ja zaraz będę płakać, Angie.
Więc
Ja jestem ochotnikiem. Nie, powiedziałam, że ja jestem ochotnikiem i że ja się zaraz zgłoszę i pójdę to przeczytać, bo za tydzień nie dam rady po prostu psychicznie tego ogarnąć.
Ale skomentuj sytuację z transportem, tak pięknie skomentowałaś.
Z transportem skomentowałam, spóźniłyśmy się pół godziny i w ogóle wykład był idealny odnośnie mojej sytuacji. Wczoraj widzieliście mój super mental breakdown, jak się po prostu poryczałam totalnie przez to. I dzisiaj wchodzę sobie na psychologię, a wykład jest o czym? O stresie. I prokrastynacji. Jezu, to też. Pokażę wam mojego operatora, który dzisiaj wygląda real cute. Hi! Hi!
To nie jest śmieszne, kochani.
Kochani.
Kiedy wykładowca mówi do ciebie, jesteś inteligentna, uczysz się.
No. Aha. Ale to jest motywacja, Angie. Ona cię chce zmotywować.
Ja wiem, ale wiesz, co jest najgorsze, że ona motywuje na zasadzie, ale ty się nauczysz, czemu ty się tego nie nauczysz? Ale ja siedziałam i się uczę. Jakbyście kiedyś chcieli zostać studentem albo będziecie musieli zostać studentami, to ten quote mówili, idź na studia, będzie dobrze, no naprawdę wchodzi porządnie w życie.
Nie polecamy. Taka ciekawostka, że my właśnie ten quote tłumaczyłyśmy na pierwszych zajęciach z warsztatów, więc jakby pasuje idealnie.
Tak. Idealnie, no. Wiecie, ile mental breakdown ja mam w ciągu dnia?
W ciągu godziny!
Właśnie dzisiaj, jak mówiłaś, że mieliśmy o procrastination, ja wczoraj dostałam pytanie jako próbny egzamin, czy prokrastynuję i w ogóle i tak, bitch, all day, every day.
To było akurat idealnie do ciebie. Ja miałam pytanie o emeryturę, więc to było super.
No. The fuck? Chociaż ty miałaś, jak było to zadanie, gdzie trzeba było napisać my retirement i my future, I would like to have big ass house with people and everything, więc to twoje emerytura i <laughs> Rozbraja mnie, że my tutaj ciśniemy łacha, a tam jest nauka po prostu, wiecie.
A, tak. Ale wiecie co, to jest idealny obraz tego, jak my się uczymy.
Tak.
W sensie...
<laughs> Wszyscy robią notatki i ogólnie wszyscy piszą do siebie, ej, macie to, to i to. I potem wchodzisz do szkoły i wszyscy siedzą tak z kartką, nie? Kują. No i potem jest nagle takie pytanie, ej, a wiesz co to jest to? I masz takie, czekaj, muszę sprawdzić w kartce, nie? Więc to jest na zasadzie takie, kujesz, ale około 14 prezentacji i w ogóle, no tłumaczę sobie, ja tak, fuck, ja jeszcze nawet
No.
Ale ona mnie w ogóle stresuje strasznie, bo ja sobie siedzę na spokojnie, na chacie, nic nie robię i dostaję snapa, gdzie ona ogląda jakiś wykład
nie zaczęłam, I nagle dostajesz snapa.
No.
albo robi jakieś lekcje i czuję się winna, że ja tego nie robię.
Takie. Jeśli chodzi o ludzi, to super.
Nie, tak naprawdę to się nie lubimy i tylko to nagrywamy, żeby wiecie, było, że niby mam znajomych, no nie.
Tak, bo Marysia powiedziała, że ogólnie jej życie jest nudnym contentem i musi mieć jakiś dreszczyk emocji na vlogach.
Ale mówiła, że zapłaci, no to dobra, powiem parę zdań, żeby nie było.
Nie, one są ze mną tutaj, bo mnie lubią. <laughs> Nie żartuję.
Would you like to say something, Kasia?
To jest moja praca zaliczeniowa z całego semestru. Zaczęłam od góry w październiku. Kończę teraz.
I can't. It's like...
Ja.
Wygląda jak zakonnica. Pojechał, a ja zostałam z telefonem i teraz muszę iść z buta.
Na psie pole? Przysięgam, że spojrzałam kilka razy na te słówka. I nawet starałam się je zapamiętać, no ale ni cholera, no ani jedno. Ani jedno, czajcie?
O kurde, to ja was wprowadziłam w błąd, czyli
Hejka kochani, jesteśmy już po pierwszym kolosie, którego raczej zdamy, więc jest okej. A odnośnie gramatyki to jej nie znam, nie ma takiej opcji. Przed chwilą usłyszałyśmy, że nasza teoria odnośnie tego, że podsłuchiwałyśmy, <laughs> że nasza teoria odnośnie tego, że z gramatyki musimy mieć 36 punktów łącznie, jest błędna i okazało się, że musimy mieć zdanego każdego kolosa.
Podsłuchiwałyśmy. Przepraszam. Mamy ile mamy? Której się kończy? 11.
O, jak to było? Ej, weź mu pomachaj tą łapką. O! Ale tu jest konspiracja.
Jak przymkniesz, to będzie jak taki tunel. Nie, tak nie. Nieważne.
Jestem w domu i nie wierzę po prostu, że dożyłam tego momentu i mam weekend. I w ten weekend jadę do Zakopanego z moimi rodzicami i będę na skokach narciarskich, co? Poza tym jestem cholernie głodna, więc za chwilę zrobię sobie jakieś naleśniki czy coś w tym stylu, bo nie mam siły na nic bardziej wyszukanego, a poza tym właśnie jutro wracam do Ostrowa, więc w mojej lodówce nie ma za dużo <laughs> ciekawych rzeczy, z których mogłabym właśnie zrobić obiad. Teraz czekam tylko na Anetę, bo umówiłyśmy się na randkę. Pójdziemy razem wynieść śmieci. Co do dzisiejszego dnia, to mówiłam wam już w szkole, że właśnie pierwsze kolokwium na 99,99999% zdałam. Kwestia tylko tego, na ile. I raczej wydaje mi się, że to będzie jakaś bardziej spoko ocena niż taka mniej spoko, więc to na plus. Potem mieliśmy przedmiot, którego nazwy <laughs> nie pamiętam, ale Jezu, ale wstyd. W każdym razie mieliśmy do napisania pracę zaliczeniową tłumaczenie. No i dzisiaj właśnie wykładowca brał każdego po kolei, oceniał, dostałam 4,5, więc... I na końcu jeszcze kolokwium z gramatyki, więc trzymam kciuki za siebie i za moje dziewczyny, żebyśmy to wszystko zdały, bo to jest naprawdę ostatnie kolokwium w tym semestrze z gramatyki i bardzo miło by mi było, gdybym nie musiała go poprawiać, tak więc bardzo liczę na to, że zdam, aczkolwiek moje umiejętności dzisiaj nie... Zobaczymy, w sensie tak osobiście to uważam, że bardziej tego kolokwium nie zdałam niż go zdałam. Zobaczymy, mam nadzieję, że właśnie nasz profesor dzisiaj wpisze ocenki, bo mega mnie to stresuje i chcę wiedzieć, jak nie zdałam, to chcę już się przygotować na to tak psychicznie, wiecie, o co chodzi.
5 minutes later.
Jezus Maria, jaki fart! O mój Boże! O mój Boże! O mój Boże, wiesz, ile mam punktów? O mój Boże! Nie wiem jakim cudem, ale zdałam kolokwium z gramatyki i teraz znowu moje życie ma sens. Przez chwilę, aż do kolejnego kolokwium z gramatyki. Żartowałam, aż do egzaminu z historii. Z Anetą kilka godzin sprzątałyśmy w kuchni, tak więc jest czyściutko, mogę ze spokojnym sercem jechać do Ostrowa jutro, a w sobotę do Zakopanego. Tak więc wbijajcie na mojego Instagrama, jeżeli jeszcze mnie tam nie obserwujecie, bo na pewno będę robiła relacje, będę dodawała zdjęcia, różne filmiki, a w niedzielę na pewno będę bardzo szczegółowo relacjonowała skoki narciarskie i przepraszam, że ja tak cały czas się tym jaram, ale bitch, what? Więc teraz siadam z kiwi, dokończę montować tego vloga i do końca jakby tego dnia nie planuję robić totalnie nic, będę się opierdzielać i jestem z tego powodu niesamowicie szczęśliwa, <laughs> tak więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o tego vloga. Mam nadzieję, że Mam nadzieję, że on się Wam spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie koniecznie kciuka w górę. Zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału na dole. I widzimy się w kolejnym filmiku już niedługo. Buziaki, pa pa!